Wodzu wita w kolejnym epickim przeglądzie z gry Breathedge. <clears throat> Rozpoczynamy sobie nową grę. <clears throat> Aha, nie, no to ja pojadę. Zamiast zasypywać śmieciami, lepiej zasypywać pojemnikami ze śmieciami. <clears throat> Okej. Gdzie my jesteśmy? Co to jest za maszyna? A? Okej, nie, trochę to dziwne. Ja nie, no, tekst, który nam się tutaj pojawia, jest dosyć ciekawy. O, co tu jest? <laughs> To się, dobra. Jestem ciekaw, dlaczego chcieliby to podmienić, więc dobra, dawaj tą cenzurę. Dobra, marchewkę sobie zapalił, nice.
Here you are again. Did you have time to think of how to behave during the interrogation? Remind him, R2-D3.
Au.
You tell us all you know from the beginning. No lie. Confirm? You tell us all from the beginning or violence. You tell us that you fly to the funeral, but the liner explode radicals of green universe. Confirm?
No ja powiedzmy mu samemu też się chcemy w sumie dowiedzieć. Ona jest bezimienny. Gothic Reference. Łap kurczaka.
You lied to me. Logo was impossible. Could not see the shuttle from space. Tell truth, no lie.
Nie wiem, podoba mi się to przejście.
Confirm?
Nie no, najpierw tutaj mamy przesłuchanie, potem nagle nam się zaczyna jakaś wstawka fabularna. Nie no, emocje nagle nam trumna właśnie z tego pogrzebu, nie wiem, dziadka czy kogoś ucieka w przestrzeń, jednocześnie kurczak, rozbijamy się statkiem i nagle bum, <laughs> przejście dostajemy znowu pałką. Znowu. Trochę się to ładuje. No, tak trochę długo. Dobra, w końcu. Kontynuuj, co? Okej, jesteśmy. O, a jednak przeżył kurczak, dobrze.
Greetings. I'm your funerary spacesuit's built-in guide to the world of space funerals. Before we start communicating further, confirm that you are still able to read after the impact.
Dobra, z tego co widzę, to standardowe ten sterowanie.
Splendid. You've gotten into a non-standard situation. The Breathedge Global Funeral Agency is proud of its impeccable history. However, your death may cause the loss of its reputation.
Chwilę.
Therefore, we suggest that you stop the gas leak and survive.
Trochę dziwnie tutaj latamy.
When picking up any useful items, you can stuff them in your pockets, calling it an inventory, if you will.
Trochę można.
To stop the leakage, you'll need an object without any holes.
Aha, okej.
Take out the chewing gum from your pocket.
A ta.
Try not to get your funerary spacesuit sticky. Stick it somewhere except for your face. You deserve some words of encouragement. That's impressive.
Ja to gdzie jest ten kurczak?
You've almost won.
W ekwipunku go mamy, czy gdzie?
Remember that the funerary spacesuit isn't designed for long-term use of persons or animals in outer space.
Ja chcę naszego kurczaka.
It is recommended to immediately call for help on the interphone, improve the spacesuit, or become depressed.
No nie mamy kurczaka. No, <laughs> znajdź telefonu wpadnij w depresję. A my sobie pójdziemy wpaść w depresję i.
A source of increased radiation is detected.
Okej.
Probably this is the... When you discover a new blueprint of an item, it is automatically added to the memory reprocessor in the kitchen, where you can create this item using the necessary resources. Probably.
Okej, plus jest taki, że niby tutaj dziwnie się poruszamy, ale zawsze możemy pod altem się zatrzymywać. Mamy kubek. Uchwyt jest tam. Wow. Dobra, nie no, poszukajmy jednak tego telefonu.
To adjust the antenna, you'll have to go into outer space.
No okej. To wychodzimy.
The shuttle got caught on some larger debris. Lucky. That was a close call. You've got great engineering skills. You have broken the antenna completely. Now you will need some special equipment and interphone activation. Great news! Using my ingenious two-digit password matching algorithm, I managed to hack the interphone activation codes. Now all that's left is to build a cryptographic debugging station and reconfigure the interphone using these codes, which will take about 5 years with your current skills. It looks like the steering wheel. You need to try to connect to it. Remember that you are still able to become depressed.
Okej, tego potrzebujemy. Metal 2 przewód. Zakładam, że gdzieś tutaj musimy tego poszukać, tego złomu latającego. Dwa metalu i przewód jeden.
Judging by the primary analysis of the destruction, most of the passengers of the liner died.
O! Metal, dobrze.
This might be the biggest catastrophe in the history of astronautics, the reasons for which are yet to be clarified.
Okej, to jeszcze przewodów. W sumie przewody mogą być przy kablach. Logiczne by było. No tak, okej, super. To już mamy wystarczająco rzeczy na tą sesję debugowania. I też w ogóle tutaj mamy zapas tlenu ograniczony. To trzeba uważać, jak długie ekspedycje do kosmosu robimy. Jej, mamy to. Okej, gdzie mam to zamontować? No nie wiem, chyba po prostu gdzieś na zewnątrz.
If you're sure that this is exactly what was on the blueprint, then try to reconfigure the receiver.
Dla co?
If you have any doubts concerning it, then you will eventually suffer an electric shock, and then your spacesuit will automatically take your body measurements to order a coffin from our company.
A to jest taki jakiś klucz. Nie wyglądał mi bardziej na coś, co można zamontować.
Thank you for choosing the Global Funeral Agency.
Nie no, fajne debugowanie. Po prostu w to uderz.
Nie no, dożyjemy. Tylko 4369 lat.
The rescuer's arrival time exceeds your estimated lifespan by 4,369 years. You need to get to the extraction point yourself, getting past the radiation. However, it's impossible to do this with your current skills.
Czy to nam się może przydać?
To increase your level, you need to create some crap imposed by the developers.
Badziewie narzucone przez deweloperów. Nie no, fajna nazwa. Okej, czyli to jest to coś. Dwa metal rafinowany i gruba taśma izolacyjna. Przewód już mamy. <clears throat> Okej. Daję pytanie, gdzie ten... Gdzie możemy w sumie znaleźć właśnie dowolne z tych innych zasobów. O. Oni już tyle szczęścia, co my nie mieli. No ja bierz wodę. O, alkohol. Na bogato. Będziemy mieli co pić w kosmosie. Okej, czyli chyba nie tylko my przeżyliśmy.
It wasn't possible to determine the coordinates of the survivor. Communication only works on reception, which gives a good reason not to respond and not to be distracted, despite the objections of the hormonal system.
W razie czego, jakby ktoś się zastanawiał, po co właśnie zabrałem jakieś zwłoki do naszego tutaj sobie, nie wiem, statku, nie wiem, czy tak mogę nazwać, trochę takim biednym stanie jak na statek jest. W każdym razie, no, co prawda zdobyliśmy trochę wody, no ale z jedzeniem u nas słabo, więc to na trochę nam starczy. Dobra, teraz szukaj tej taśmy i metali. Nie wiem, czy sobie tak po prostu będą latały, czy może trzeba je gdzieś wydobyć. Tkanina. A no, nie potrzebujesz skanera. Potrzebujesz łamacza. No właśnie, tu jest trochę dużo rzeczy, które można pewnie jakoś wydobyć. Nie wiem, czy tak po prostu sobie latając to znajdziemy. O, radio. Może z radia by coś wypadło. Tylko potrzebujemy tego łamacza. Będzie trzeba polecieć, poszukać. Znaczy nie polecieć poszukać, tylko polecieć do bazy i tak stworzyć. Nożyce. Dobra, no zobaczmy, co możemy stworzyć i czego potrzebujemy do tego. Też w sumie zaraz nam się trochę tlen skończy.
Fajna gramatyka.
Your interlocutor has very sweet accent, causing fatal errors in micromedical functions.
Dobre tłumaczenie. Choć biorąc uwagę cały motyw gry, to nie wiem, nie zdziwiłbym się, jakby to było specjalnie. I w sumie przez to, biorąc uwagę, jak tutaj się wypowiada ta osoba i jak się wypowiadały wcześniej te roboty, to nie wiem, czy to nie jest właśnie pułapka przez nie zastawiona. Co? Wow, możemy się drapać po plecach. Ale niezwykle przydatna umiejętność. Cisza. Jak to wyrzucić? Nie da się. Okej, tak się da. A w każdym razie... Metal 3. Mam metal 2, to jeszcze jeden metal. Jest tu jakiś metal? Tutaj chyba lata. Metal jest taki pomarańczowo-biały w tej grze. No dobra, więc na... Jak? Chwila, co? A czemu ja na przewód patrzyłem, mówiąc, że to jest metal? A, czyli jeszcze jeden metal. Jest tu jeszcze gdzieś tam wyżej widzę. A i tutaj też. Bierzmy już od razu kolejny na przyszłość. A. Trochę nam się tutaj mapa ciągnie. Choć z obecnym tlenem to nie za daleko dolecimy. Czekaj, jak lepiej się udusić, czy Znaczy no, spłonęlibyśmy tam, gdzie byłby właśnie tlen, tylko że... Czemu mielibyśmy niby sprowokować ten płomień? Okej, mamy poręczny łamacz, sprawdźmy, co możemy złamać. Ja generalnie podoba mi się, że w tej grze prawy i lewy są zamienione ze sobą. Zresztą co prawda niby jest logiczne, no bo mamy w prawej ręce, pod prawym używamy, no ale jednak większość gier nas przyzwyczaiła do tego, że jest na odwrót. Jak zamarznięciem wcześniej tutaj byłem, jakoś nie zamarzałem. Złam to.
Aha, po prostu metal. A nie ma tego jakiegoś lepszego, nie pamiętam, jak się nazywał. Ale spróbujmy zniszczyć, tam było jeszcze takie radio, może z niego coś wypadnie lepszego. Plastik, to też nie to.
A standard coffin of the Global Funeral Agency. The opening of the coffin will be considered an offense and an act of vandalism, but no one will judge you if you die.
Gdzie jest to radio? Tak, chyba je trochę tu jest. Choć mało tlenu mam. Ja... <laughs> Nie no, śmieszny ragdoll. Okej, bateria, tylko że ja potrzebuję grubej taśmy oraz jakiegoś metalu, nie pamiętam, jak się nazywał. Ja na razie to ja po tlen sobie polecę. Zaraz zacznę lepiej szukać w innych miejscach. Tak, czyli to był nasz dziadek. I <laughs> miał swoją kurę, okej, ciekawe. Którą my niby mamy, ale nie mamy. Weźmy do tego niebieskiego. Jestem ciekaw, co to jest.
The sensors report the presence of some nearby cooling gel. Its microscopic particles can settle on the glass of the spacesuit, forming some beautiful frostwork, which can lead to visibility deterioration. Toilet detected. Some of our clients are very sensitive about toilet talk, and therefore we included a dictionary filter which will replace the word feces with the word joy.
Spadaj. Żółta woda, super.
Judging by the amount of joy around, this is the debris of the liner's public toilet.
Na pewno nam się bardzo przyda.
This means that there may be large reserves of water from the shower tanks nearby. The main thing is not to confuse them with liquid waste tanks.
O, może coś będzie fajnego w tym pojemniku. O, nożyce, gdzieś tam potrzebowałem nożyce, dobra. Super. Ej, no wyekwipuj to. Halo? No nie wiem, polećmy po tlen i zobaczymy tam, gdzie widziałem jakieś tam płyty przy tamtym wraku. Gdzie właśnie potrzebowałem tych nożyczek. Więc najpierw tlen. Tylko jak ja mam to wyekwipować? Czemu nie mogę? No nie wiem. Może wystarczy, jak mam to po prostu w ekwipunku. Ale to takie dziwne. Raczej powinienem móc sobie jakoś sobie wziąć do ręki. No, mam nożyce, tylko ich wyekwipować nie. Fuck, wyrzucił je. A, gdzie one są? Dobra. A, super, czyli to są nożyczki, a ja potrzebuję nożyc. Duża różnica. A nie, może uda mi się z nożyczek skraftować nożyce. Ej, co to jest? Świeci się coś. Najpierw po tlen, a potem polecimy do znacznika.
Tylko daleko, nie wiem, czy zdążymy z naszym tlenem. Podlecieć tam, zbadać, czego szukamy, wrócić się jeszcze.
The largest condom in the world, and also an emission of gas, most likely oxygen, are detected ahead. The service supply compartment, almost intact. They usually install oxygen stations here. You would be in luck if you managed to get inside.
I jaką to ma wytrzymałość? Będziemy musieli chyba na raty latać. Nie wiem, ile to nam zajęło dolecenie tutaj. Powiedzmy, że tak na 30... Teraz... Aha. Super, zniszczył nam się. Bo tam jest coś jeszcze kolejnego. A to szybko podlatujemy i uciekamy do bazy.
There's no data on the condom being suitable for an oxygen reservoir, but you can try to construct a simple balloon for distracting yourself from fatal thoughts.
O, balon tlenowy, może się przydać. Czekaj, mogę się z niego tlenem napełnić? Chyba nie. Ej, tlen mi się skończy. O nie, dwa. Okej, po prostu tracę życie. Myślałem, że install będzie. Oh. No, czy stać mnie na... Znowu to? O, i mogę to też stworzyć. Stwórz jedno i drugie. Super, to teraz nie mam metalu z kolei. Ale mam nożyce. Poszukajmy metalu. Ile go potrzebuję? Wystarczająco już mam. Nie, okej, czyli nie mogę zrobić tego nożyczkami, ale mogę zrobić to nożycami, które są dosłownie nożyczkami na długim kiju. Wow. Logika. Guma. Nie wiem, po co mi jest guma, ale okej. Mogę tym atakować? Ja wiem już, co z tym zrobimy. Możemy sobie przygotować obiad. Czemu nie mogę? No, nie mogę tego użyć na nim. No nie. Mówię, tutaj jest głodu przez to. Okej, stwórz to i lecimy otworzyć te drzwi. Myślę, że będziemy też powoli kończyć. Gdzie ty to masz? Halo? No, a nie możesz i tego, i tego mieć? To chyba bez sensu, powinno automatycznie przeskoczyć na kolejny slot.
Otwórz to. Okej, co to jest?
There can be no mistake here. This is work. You must carefully remove the station by removing two screws. Anyway, this doesn't matter anymore. At least now you have an understanding of how to assemble one. You have a set of its parts and a light piece of spare.
Aha, czyli tutaj też teraz będziemy mieli ten.
Be careful with the vacuum breakdowns. An electric shock of such power can lead to the failure of my systems, and I can't guarantee the safety of your corpse before the arrival of the funeral team.
Okej, czyli po prostu mamy kolejne miejsce z napełnieniem tlenu. Fajnie. Teraz możemy sobie... Mamy jeszcze jakieś znaczniki poza naszym statkiem? Chyba nie. Jeśli chodzi o tworzenie tego badziewia, to w dalszym ciągu nie wiemy, gdzie zdobyć te części. O, tam jest ogień jeszcze. Ile? Jak ja mam tam dolecieć? Uduszę się. No nie, w każdym razie już wrócę i będziemy kończyć ten film. Do tyłu leć. Okej, nie wiem, dziwne. No dobra, więc już sobie podsumowując grę, zacznę od tej, że tak to nazwę, normalnej części. Skupię się już na samym gameplayu i survivalu, jaki tutaj mamy. Właśnie ten motyw taki, że mamy jeden taki punkt, do którego jesteśmy ciągle przykuci. Na pewno nie jeden, jak się okazuje, bo tam przed chwilą sobie blokowaliśmy checkpoint, no ale z reguły jest tutaj jeden, bo tutaj też mamy crafting. To na przykład podobna gra pojawiła się wcześniej, demko to było na kanale Void Train. Choć tam to bardziej był punkt na zasadzie właśnie głównie związany z craftowaniem i bazą, niż z koniecznością, żeby przeżyć. Ale co, generalnie właśnie taki fajny pomysł, że ciągle jesteśmy między dwoma miejscami, w jednym tutaj w całym kosmosie sobie zbijamy sobie, tam wracamy, craftujemy. Mnie to trochę boli czas i intensywność, jak szybko musimy wracać, no ale pewnie potem sobie ulepszymy ten kombinezon i dłużej będziemy w stanie wytrzymywać. Ta leci. Ale teraz też z kolei przechodzę do tej dziwniejszej na pewno części. Sam nie wiem, jak to odbierać. Niby trochę śmiesznie twórcy śmieją się z właśnie takich głównych założeń, które normalnie właśnie twórcy gier bezsensowne dają, ale z drugiej strony to jest tak naprawdę na siłę, że no sam nie wiem. To tak ciągle skacze między dwoma skrajnościami, kiedy to jest głupie, że aż śmieszne, a po prostu nie, wręcz już niedorzeczne. No cóż, w każdym razie to był koniec tego filmu. Dziękuję za uwagę i nara.